W dzisiejszym odcinku zabieram Was na szerokie wody jeziora Niegocin. Płyniemy z południa na północ, wiatr nam nie sprzyja, wieje nam od dziobu, czyli jak to się mówi po żeglarsku, wieje nam w mordę. Musimy halsować, zdarzają się porywy wiatru do tego stopnia, że luzujemy talię grota. Następnie przygotowujemy się i wpływamy do kanału Niegocińskiego, przepływamy pod problematycznymi dla bardzo dużej rzeszy żeglarzy mostami, wypływamy na jezioro Tajty. Następnie mijamy po lewej stronie piękną górę, wpływamy do krótkiego kanału, wypływamy na jezioro Kisajno, robimy kółko, uwieczniając przepiękny zachód słońca i docelowo wpływamy do portu w Stranadzie, gdzie zabieram Was na koncert szant.
I ona taka w tej białej sukience, jak piękny ptak, który zapiera w piersi dech.
Zaczynamy! Przepływając przez jezioro Niegocin, ja zazwyczaj pływam zachodnim brzegiem. Zdarzyło mi się kilka razy płynąć po wschodniej stronie, ale jak pamiętam, jest tam bardzo dużo znaków kardynalnych, a także są pewnego rodzaju mielizny nieoznaczone. Dla mnie jezioro Niegocin stanowi takie jezioro transferowe, przez które przepływam po prostu, żeby dostać się albo na północ, albo na południe, w zależności od tego, w którym kierunku podążam. Trzeba pamiętać, że na jeziorze Niegocin w centralnej jego części jest bardzo duży kawałek wyłączony spod jakiejkolwiek żeglugi. Jest to oznaczone znakami kardynalnymi. Dodatkowo na wschodnim brzegu także znaków kardynalnych nie brakuje. Dlatego jeżeli ktoś tam nie zna albo nie ma jakiejś intencji penetrowania tego jeziora, no to myślę, że dobrym rozwiązaniem jest przeprawienie się po zachodniej stronie, niedaleko odpływając od tego głównego szlaku wodnego, który jest wyznaczony dla statków. Trzeba także pamiętać, że są pewnego rodzaju mielizny nieoznaczone, na przykład w okolicach miejscowości Wilkasy, dlatego no to wszystko przychodzi z doświadczeniem albo ewentualnie z aplikacją żegluj.pl albo jakąś inną. Następnie przygotowujemy się do wejścia do kanałów. Po lewej stronie, jak widzicie, powstaje nowe osiedle z bardzo pięknym widokiem oraz portem jachtowym. W tym miejscu dawniej także znajdował się port jachtowy, ale w zupełnie innym standardzie. Teraz tutaj jest po prostu na bogato. Wpływamy do wyremontowanego kanału Niegocińskiego. Jest on teraz szeroki. Mosty, no chciałem powiedzieć, że mosty, ale prawda jest taka, że jeden most został poprawiony i poszerzony. To jest ten most, który jest od strony północnej, natomiast drugi most, most kolejowy, został tak jak był, czyli on jest taki trochę no, takim słabym punktem tego kanału, bym powiedział. Po prostu przepływając tutaj w tym miejscu trzeba zawsze uważać na pierwszeństwo oraz na... Jest tam znak, taki trójkąt czerwony, który często jest przez żeglarzy takich mniej doświadczonych mylony z ustępem pierwszeństwa. Tak, drodzy żeglarze, to nie jest ten znak, to nie jest ustąp pierwszeństwa. Ten znak oznacza niebezpieczeństwo po prawej stronie tego kanału żeglugowego. Dlatego pamiętajcie o tym, nie ustępujcie pierwszeństwa. Pamiętajcie, że jak płyniecie z jeziora Niegocin na jezioro Tajty, macie pierwszeństwo.
Horyzontu kres, bezmierne oceany.
No i potem przepływamy pod kolejnym mostem, gdzie znowu też pojawia się trójkąt czerwony, wprawiający w zakłopotanie niejednego żeglarza, wodniaka. Widziałem bardzo różne sytuacje, jeżeli chodzi o te mosty.
Mewy zapamiętane.
Potem wypływamy na jezioro Tajty. Mijamy ośrodek, który się nazywa... Nie pamiętam jak. Tajty to akwen, który jest niesłusznie pomijany przez większość wodniaków. Ja myślę, że warto jest tutaj wpłynąć, że tutaj jest warto popenetrować, zobaczyć bardzo liczne miejscówki do zatrzymania się na noc, takie na dziko miejsca cumownicze. Na końcu znajduje się także fajna wyspa. Następnie mijamy port w Pięknej Górze, pływamy do kolejnego kanału, tego krótkiego z tym mostem i ostrym zakrętem bezpośrednio pod nim. Przepływamy. Po remoncie tutaj nie ma jakichś problemów, można śmiało przepływać dwie jednostki równocześnie. Ja oczywiście pamiętam to z dawnych lat, kiedy ten tutaj kanał był dużo węższy i praktycznie nie było takiej możliwości. Teraz się wszystko pozmieniało. Oczywiście nie chciałbym tutaj się spotkać z białą flotą w tym największym wydaniu. Natomiast jeżeli chodzi o żeglugę taką naszą, to nie ma problemu. Tutaj dwie nawet największe jednostki zmieszczą się bez problemu i nie powinno być jakichś komplikacji. Oczywiście to wszystko też zależy od umiejętności skiperów, sterników, no ale zakładam, że te umiejętności są. To nie ma problemu, kanał jest naprawdę szeroki. Oczywiście należy pamiętać, że duże jachty posiadają bardzo długie maszty, a te, kiedy są położone, wystają naprawdę daleko. Wypływamy na jezioro Kisajno, robimy tutaj fajne kółko, pokazujemy zachód słońca.
Z morza na pamięć przywodzicie dom. Rozbitkom wasze skrzydła niosą nadzieję na zbawienny ląd.
I wpływamy rufą do Stranady, do portu, po północnej stronie Giżycka. Jest to jeden z moich ulubionych portów. Lubię ten port, ponieważ relatywnie w porównaniu z portami po stronie południowej jest on tańszy, ma więcej atrakcji, jest bardzo dobra infrastruktura, te sanitariaty i tak dalej. Tam wszystko jest na naprawdę fajnym poziomie, a cenowo wychodzi to lepiej. I nawet w momencie, kiedy myśmy tutaj byli, od godziny chyba 15 do godziny 19 można te 4 godziny być tam za darmo. I jeżeli gdzieś potrzebowaliśmy płynąć do portu, ja akurat najczęściej wybierałem Port Stranda. Ponadto te wieczorne koncerty, akurat w naszym przypadku też się udało, trafiliśmy. Nie był to jakiś planowany przez nas, wpływamy do tego portu, wiemy, że tego dnia będzie koncert, bo to też nie jest każdego dnia, tak, ta muzyka na żywo. Ale akurat tak się stało, że w momencie, kiedy wpłynęliśmy, były grane szanty, szanty na żywo, dlatego oglądajcie, zapraszam, myślę, że będzie fajnie.
Starzy kumple, nowy port. Ale gdzieś tam w Massachusetts, w pewnym mieście Boston Town,
Przebieramy się, idziemy na koncert szant.
Ona się tam wzięła piękna niczym kwiat, że jak syrena wyszła z morza, drzwiom przygnał wiatr. I żegnaj Irlandio, czas drogę mi już. W porcie gotowa stoi moja łódź, na wielki ocean przyjdzie mi zaraz wyjść. I pożegnać się dziewczyną na ląd trzy. I żegnaj Irlandio, czas drogę mi już. W porcie gotowa stoi moja łódź, na wielki ocean przyjdzie mi zaraz wyjść. I pożegnać się dziewczyną na ląd trzy. Czasami, gdy mam chandrę i jestem sam, kieruję wzrok za okno, wysoko tam, gdzie nad dachami domu i w nocy i dniem nadpływa kołysząca marzeniem snem. I ona taka w tej białej sukience, jak piękny ptak, który zapiera w piersi dech. Chwyciłem mocno jej obie ręce, oczarowany, zasłuchany w słodki śpiew. I cała w żaglach jak w Sukience, jak piękny ptak, który zapiera w piersi dech. Chwyciłem mocno ster w obie ręce i żeglowałem zasłuchany w fali śpiew.
Wiemy, jak działa algorytm, dlatego jeżeli trafiają do Ciebie te treści, zasubskrybuj ten kanał, daj łapkę w górę, kliknij dzwoneczek, zostaw komentarz, podziel się ze znajomym, to pozwoli nakarmić algorytm, dzięki temu będę w stanie trafić do większej ilości osób, co z kolei będzie mnie motywowało, by dalej tworzyć wartościowe treści dla Ciebie. Trzymajcie się, cześć, do następnego, ahoj!
Znalazłem w piasku zieloną muszlę, w której uwięził ktoś fali głos. Stoi na półce nad moim łóżkiem i szumi morzem mi w każdą noc. Z kilku patyków zrobiłem tratwę, która co wieczór zabiera mnie. Dokąd poniosą nas dzisiaj fale? Zielona muszla to tylko wie.